Zastanawialiście się kiedyś, czy impresjonizm, tak, ten kierunek w malarstwie, może mieć jakiś związek z Apokalipsą Świętego Jana? Raczej się nie zastanawialiście, bo mało kto kiedyś zadaje takie nietypowe pytania. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj spróbowali w tym ostatnim odcinku naszej serii poszukać odpowiedzi na to pytanie, czy w impresjonizmie można szukać inspiracji do zilustrowania tego, czym jest wieczność w niebie, nazywana przez Apokalipsę niebieskim Jeruzalemem. Niewątpliwie jest tak, że impresjonizm jako kierunek w malarstwie jest jednym z najmodniejszych. Kiedy nawet laika zapyta się o to, jaki rodzaj malarstwa ceni sobie najbardziej, to z dumą wtedy spora część odpowie, że impresjonizm. Dlaczego? Dlatego, że jest nieprawdopodobnie popularnym kierunkiem. Znamy bardzo wiele dzieł pochodzących z tego okresu i wykonanych w tym nurcie i dobrze jest się orientować akurat w tej części malarstwa, pokazując w ten sposób, że całkiem, całkiem dobrze się ta wiedza na temat kultury europejskiej w naszym życiu ma. Ale tak zupełnie poważnie, impresjonizm wywołał pewną rewolucję w malarstwie europejskim, zupełnie na inne rzeczy zwracając uwagę. Nawet to, jak teraz siedzę w stosunku do tej reprodukcji, którą widzimy na sztaludze, też ma swoje znaczenie. Dlatego, że o ile w poprzednim odcinku, kiedy opowiadałem o zdjęciu z krzyża Rogiera van der Weydena, było bardzo ważne, żeby stać blisko dzieła, po to, żeby móc dostrzec wszystkie te drobne detale, jakiegoś rodzaju niewidoczne na pierwszy rzut oka szczegóły, potrzeba było stanąć bardzo blisko. Dlatego, że artysta średniowieczny związany właśnie z Flandrią ogromną wagę przykładał do szczegółów, dopieszczając tak naprawdę każdy najdrobniejszy fragment swojego dzieła. Zupełnie inaczej wyglądało to w końcówce dziewiętnastego wieku, kiedy impresjoniści, jak sama nazwa wskazuje, szukali wrażenia tego, w jaki sposób zobrazować moment, wrażenie, Jakiś taki przebłysk, który porusza zmysły osoby patrzącej na to, co dzieje się w świecie, w otaczającej rzeczywistości na skutek zmieniającego się światła, zmieniających się warunków atmosferycznych. Jak bardzo zwracamy uwagę na momenty i na chwile. I wówczas pojawił się taki sposób malowania, który oczywiście wykorzystywał potęgę oddziaływania koloru, ale nie w sposób tworzenia, nie za pomocą tworzonych linii pędzlem, ale wykorzystując oddziaływanie punktów barwnych, które układane obok siebie tworzą pewną komplementarną całość, zdolną do właściwego rozpoznania tylko z pewnej odległości. Dlatego jestem nieco oddalony od tego obrazu, właśnie z tego względu, że aby dobrze zobaczyć, co dany obraz impresjonistyczny przedstawia, potrzeba się od niego oddalić. Bo gdybyśmy spróbowali na niego patrzeć w taki sposób, jak patrzyliśmy na obrazy flamandzkie, zobaczylibyśmy tylko taki chaotyczny układ punktów wykonanych w różnych, w różnych barwach, być może bliskich sobie odcieniami. Natomiast jednak budziłoby to raczej nasz niepokój niż, niż zafascynowanie jakąś formą czy układem linii tworzących pewną określoną całość. Potrzeba patrzeć na obrazy impresjonistyczne z dystansu. To, czemu dzisiaj chcielibyśmy poświęcić to nasze ostatnie spotkanie, to jedno z największych dzieł no, gwiazdy impresjonizmu, czyli Claude'a Monet. Widzimy na tej sztaludze reprodukcję fasady katedry w Rouen w promieniach słońca. To jest jeden z trzydziestu jeden obrazów, które Monet namalował w tym samym temacie. Po co mu to było? Monet chciał zobaczyć, w jaki sposób światło słoneczne, czy to wschodzące, czy to w południe, czy to popołudniowe, wieczorne, zachodzące, wpływa na to, jak wygląda fasada katedry. Szukał jak najpiękniejszego momentu w ciągu dnia i malował swoje obrazy bardzo szybko po to, by ten moment jakby zamknąć w ramach obrazu, zapamiętać z niego jak najwięcej i przekazać w jakimś sensie pamięci potomnych, czyli to chciał dokładnie tego samego, czego my często chcemy, kiedy wydarza się w naszym życiu coś dobrego, coś szczególnego, coś, z czym mamy bardzo dobre skojarzenia. Chcemy to zachować w swojej pamięci, chcemy, jak na zdjęciu, tak, mieć to ciągle przed sobą, by móc w gorszym czasie wrócić do tego, co było dobre i piękne i z takim, z takim sentymentem powspominać to, co się wydarzyło. Szukamy momentów, szukamy dobrych momentów, momentów szczęścia, momentów radości, momentów pokoju Momentów jakiegoś takiego spełnienia, dobrego, dobrego czucia się, czyli dokładnie tego, czego szukali impresjoniści. I Monet potrafił spędzić całe godziny przed katedrą w Rouen po to, po to, by namalować tą różnicę światła, która zachodzi między godziną jedenastą a jedenastą trzydzieści i jaka różnica jest pomiędzy widokiem katedry o godzinie dwunastej a o godzinie czternastej. Ciągle koncentrował się na wrażeniach związanych ze światłem, żeby uchwycić blask tego, tego budynku, na który patrzył. Podobnie zresztą było, kiedy malował swoje nenufary czy, czy innego rodzaju pejzaże, których nie sposób wszystkich wymienić, a, a do których obejrzenia zachęcam w przeglądaniu internetu. To, co jest, jak już powiedziałem, pewnym elementem wyróżniającym impresjonizm, to jest ta łapczywość na chwilę, zatrzymanie chwili. Natomiast kiedy myślimy sobie o tym, czym jest nasza wiara, czym jest chrześcijaństwo, ono jest ciągłym oczekiwaniem na wieczność. Pan Jezus nam o tym przypomina, przypominają nam o tym ewangeliści, przypominają nam o tym apostołowie. Naszą rzeczywistością, do której zmierzamy, jest życie wieczne. To życie, w którym teraz żyjemy, jest tylko zapowiedzią tej wieczności, która ma się wydarzyć. I pamiętam, że kiedyś na, na lekcji w szkole trochę o tym rozmawialiśmy w ramach praktyk i to, co się bardzo często pojawiało w wypowiedziach młodzieży, to było przede wszystkim to, że, że wieczność jest nudna. No bo my jednak lubimy, kiedy coś w naszym życiu się zmienia, kiedy jest dynamicznie, kiedy nawet jeśli lubimy dobre chwile, dobre momenty, które przynoszą nam radość i szczęście, to pomimo wszystko chcemy jednak, żeby tych momentów było więcej, żeby były inne, żeby coś się w naszym życiu działo. A kiedy słyszymy, że mamy spędzić wieczność w niebie, to to nas napawa jakimś rodzajem takiego trochę dysonansu, że jak to? Że przecież nieskończenie coś ma trwać, to, to raczej nie zwiastuje niczego dobrego. Natomiast to, co, o czym myślę, że często zapominamy, to jest to, że Pan Bóg przez świętego Jana, również w Apokalipsie, Przypomina nam o tym, że chodzi o wieczność złożoną z nieskończonej ilości dobrych, wspaniałych, pięknych momentów. Czyli tak naprawdę czasoprzestrzeń, jeśli można tak powiedzieć o wieczności, nie jestem do końca pewien, ale taką, która jest niesłychanie dynamiczna, czyli z jednej strony jest niekończącym się wspaniałym momentem składającym się na wieczność, a z drugiej strony złożeniem po prostu z takich jakby nieskończonej ilości widoków zawierających najpiękniejsze wrażenia, najpiękniejszy blask, najpiękniejszy widok na, na katedrę w Rouen. Kiedy w dwudziestym pierwszym rozdziale Ewangel- Apokalipsy Świętego Jana Jan opisuje wizję niebieskiego Jeruzalem, to tym, na czym się najbardziej ta wizja koncentruje, to jest blask i światło. Mamy tam nie tylko symbolikę liczby dwanaście, czyli dwanaście bram Nowego Jeruzalem, dwanaście warstw fundamentów, dwanaście e, ściany tych murów, a raczej struktura tych murów zbudowana z dwunastu rodzajów kamieni, które oczywiście nawiązują do dwunastu kamieni na pektorale arcykapłana. Wszystko ma być wykonane z jak największą dbałością o świetlistość, o blask, o bogactwo, o jasność, dlatego że światło jest symbolem Bożej obecności. I pomyślałem sobie, że kiedy Claude Monet poszukiwał takiego momentu, który jak najpiękniej adoptowałby to światło padające na katedrę, to być może nieświadomie, ale jednak poszukiwał takiego momentu, w którym Pan Bóg najpiękniej oświetla swój Kościół. I nie myślę tutaj tylko o budynku, ale o takim momencie, w którym Pan Bóg rzuca jak najwięcej łaski na nas wszystkich, którzy na Kościół się jako wspólnota składamy, tworząc, tworząc z niego całość, która jest jednocześnie oczywiście ciałem Chrystusa. Bóg nas rozświetla, rozświetla nas swoją obecnością, rozświetla nas swoim blaskiem, swoją łaską i jednocześnie daje w ten sposób zapowiedź tego, jak będzie wyglądała nasza wieczność. Nasza wieczność będzie największym zachwytem dla takich ludzi jak Claude Monet, którzy całym swoim życiem poszukiwali najpiękniejszego momentu, najpiękniejszego blasku, najpiękniejszego światła. Wieczność jest nieskończonymi momentami piękna, radości i Bożej chwały. Jest końcem tej podróży, którą przebyliśmy od momentu stworzenia przez wygnanie z raju, grzech, powrót do Boga, rozmowę, wiarę, ofiarę Pana Jezusa. To wszystko, co się w naszym życiu dzieje, jest nieustannym naszym trwaniem w drodze. Chrześcijaństwo jest drogą, która ma swój początek, ale ma też swój cel. W drodze do tego celu cały czas jesteśmy, jednocześnie nieustannie szukając odpowiedzi na to, jaki ten cel tak naprawdę jest. I chociaż ludzkim rozumem nie potrafimy pojąć tego, jaki jest Pan Bóg, chociaż nie potrafimy opisać Go we właściwy sposób, zamknąć w pojęciach, w tym pudełku, o którym mówiłem, i postawić na półce, bo Jego natura i prawda o Nim zupełnie nas przerasta. Ale to dobrze, dlatego że to nas nieustannie skłania do tego, żebyśmy wciąż Go poszukiwali, żebyśmy wciąż zgadzali się na tą coraz szerszą perspektywę, na to ciągłe bycie w biegu, które pomimo, że jest biegiem, jednak ciągle jest staniem w miejscu, jak mówił Grzegorz z Nyssy. Są rzeczy, których nie zdołamy przedstawić. Są rzeczy, których sztuka nie zdoła zobrazować. Są rzeczy, które zawsze pozostaną tajemnicą, ale warto, żebyśmy pamiętali, że czasem nasze wyobrażenie, czasem także te narzędzia, którymi sztuka się posługuje, są, były i pozostaną dla nas ogromną pomocą w zbliżaniu się do Pana Boga i w opowieści o Nim. I tego sobie i Wam bardzo życzę, żeby tak właśnie w naszym życiu było. Do zobaczenia kiedyś znowu. Wszystkiego dobrego.